To, co właśnie robisz, to nie są zwykłe ćwiczenia. To praktyka, która odblokowuje energię w Twoim ciele, oczyszcza układ limfatyczny, dotlenia każdą komórkę i daje Ci więcej siły na każdy dzień. Te ruchy wspierają naturalne mechanizmy samouzdrawiania, poprawiają krążenie, redukują napięcie, wyostrzają umysł i przywracają lekkość. To codzienny zastrzyk zdrowia, który działa głębiej, niż mogłoby się wydawać. Dlatego nie zatrzymuj tej energii tylko dla siebie. Podziel się tym doświadczeniem z rodziną, bliskimi i znajomymi. Im więcej osób do nas dołączy, tym większą wspólną falę zdrowia i świadomości zbudujemy. To wyzwanie trwa dwadzieścia jeden dni, ale mam nadzieję, że dla Ciebie stanie się początkiem nowego nawyku, prostego rytuału, który każdego dnia daje Ci moc i jasność umysłu. Bądź obecny, oddychaj, buduj energię i pamiętaj, Twoje zdrowie to najlepszy dar, jaki możesz podarować sobie i innym.